Jesteście?
Na mnie złot.
Jezu! Poszłam na dół, a wy jesteście u góry. No cholera jasna.
<laughs>
Gdzie on jest?
U góry. Co to jest? Nie, do góry poszedł.
Ja mam snajpę.
Uważaj. Zrobić. Tak.
Wiesz mi ty.
A ty, a ty.
Kto go zabił, ja czy ty?
Nie wiem. Ja go zabiłem. Chodź, idziemy.
Ja mam dwa siorby. To gdzie ty idziesz?
Do sejfu. Dobra, widzowie, już mamy mytyka. Jak widać, tylko się napiję wody. Jak widzimy, mamy dużo lutu. Hanka!
What?
Możecie zrocket rajdować. Rocket raid. Rocket raid. Chcesz? Chcesz?
Ale co?
Że mam cię zrocket rajdować tym.
A nie.
Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Proszę. Naprawdę umiem. Tylko tak musi być ściana, widzowie. I drzwi muszą być w drugą stronę.
No nie wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zaufaj mi. Tak? Musisz stać, tak. Ja ci powiem tak. Chodź tu do góry.
Tylko dwa siorby da się wziąć?
No. Szybko, szybko. Tutaj tak stanie, dobra? No, jeszcze, jeszcze trochę. No, jeszcze. Stań prosto. Patrz się tak prosto. O Boże, a spadłaś. <laughs> Dawaj. Dobra. No i widzicie, tak się to robi, widzowie.
No to wyszło!
<laughs> No ale ty musisz poskoczyć jakby. Chyba.
Aha, no to dawaj. Znaczy cztery.
No. 3, 4.
3, 4.
Tak blisko. Dobra, jednak nie skacz, poczekaj. 3. Jest! Udało się!
Ja lecę!
Nice! <laughs> Udało nam się, widzowie. Ale fajnie.
<clears throat> Aż się przestraszyłam.
Typy, typy! Jeszcze mogę wam taki trik, widzowie, pokazać. Pum, lecisz.
Where?
Pum, dajesz bombę.
Weź, już się przestraszyłam.
Pum.
Mam bloklat.
Crack, white, dead.
Lewo.
Dobra.
Dead.
Dead.
Nice.
No widzowie, tak się to robi. Polecam. Trik jest bardzo prosty, tylko czasami się też uwagi. Tutaj jest jetpack nawet. Więc widzowie, możecie używać tego triku, bo fajny jest. O, jeszcze to raz to zrobię, to zaprezentować. Jak daleko polecicie. Dobra. To mi się nawet tego nie da.
Ja mam same epickie rzeczy.
A masz ammo do tego?
Tam strzały gdzieś były w tamtą stronę.
Masz ammo do tego, typy? Co? White? O kurde. Kurde, chciałem powiedzieć, widzowie.
Czemu mam Rzuciłam tą amunicję, wziąłeś sobie?
Widzowie, no ja, bo ja mu dałem. No. Widzowie, no, chciałem powiedzieć kurde, nie ten. No wiecie. I to będzie chyba nasza ostatnia runda. Tak, no. My musimy to wygrać dla was. Bogi bomby. Ale jeszcze nikogo nie widzimy.
Strzały gdzieś były. Czekaj, bo ja patrzę. Dobra, dawaj do auta.
No dobra.
Tam jest spleszownica.
Niepotrzebna nam. Chyba. Oby. Dobrze. Widzowie, idziemy szukać właśnie ludzi.
Ten no.
O, jest już do strefy. <laughs>
Wejdź do tego auta.
Dobra.
Wejdź i wyjdź.
Oj.
Oj, oj, oj.
Taka.
Typy. Tam. W tą stronę jedź. Chyba. Tutaj. Tam.
Są tam?
No, chyba. Oj, o, no, są. Uważaj. Wiesz, Ice Spice mają.
Uciekamy?
Nie, nie, bijemy się.
Strzelaj.
48, 38 się kończy. Galaxy skin. Kraka ma.
Dawaj, strzelaj.
No to jedź, Nika, nie. <laughs> Aj, nie. Ja wysiadnę. Dead, zabiłem. Mam. Zabiłem.
Tu jest.
Idę. Ucieka. Ucieka nam.
Tam poszedł.
Ja go gonię.
Okej, to ja jadę już.
Prawie zginąłem.
Masz go?
Nie. A wziąłeś mityka?
Tak.
Dawaj, idziemy za Ice Spice. To zaprowadzi.
O! Bo ona nas poprowadzi.
Ty, tu, tu, tu.
Są dwa kroki, są dwa kroki.
Bro, Ice Spice mnie zabije.
Ej, bo on miał boksa. Ucieka. Tu jest.
Strzelaj. Nice!
Czy jest? Zabiłam.
Let's go! Mamy teraz Ice Spice.
Po kilkunastu próbach.
Mam 22 HP. Ja wezmę grappler.
To jest ten, co ma nieskończoność?
No.
Tu jest ten. A weź nie, masz to.
Ale to... No. Działa.
Bierzesz to?
Nie.
Dobra, widzowie, mamy teraz Ice Spice.
Już?
No i teraz możemy chyba wygrywać gierkę, nie?
Pen, pen, ale...
Typy! Einstein, Jimmy, Jimmy. Einstein Drive.
Gdzie oni są?
Na mnie.
Tam ktoś na górce jedzie. Działam.
Sieben, sieben, eine Luft, sieben, sieben, Einstein, sieben, sieben, eine.
Też mają bota?
Einstein Drive, no. Sieben, eine Luft, sieben, sieben, Einstein.
Ja pierdzielę.
Sieben, eine Luft, Einstein.
Proszę, bez przesady.
Krak.
53, 100.
Dead. O, był sam.
O. On miał mityka?
No.
A co to jest za mityk? Ten mityk.
No.
Ja biorę to.
Dobra, widzowie.
Bierzesz to czy nie?
Widzowie, myślę, że możemy to wygrać chyba. Dobra, chodź, idziemy.
Bierzesz? A bierzesz czy nie?
Nie.
Strzały kolejne.
Dobra, widzowie, mamy już 7 kili.
Mam mityczne i legendarne rzeczy. Pozdro. A czekaj, tylko sobie macy dobiorę szybko.
Dobra, widzowie, na razie. O, na mnie typy.
Strzały.
Mamy Eminema.
Jezu, to ile jest tych botów?
Dużo. Prawie jeszcze snajper dostał.
Bijesz się z nimi? Ja biję ich bota. Strzelają do mnie.
Krak, krak.
Ucieka.
Zabiłem, zabiłem.
Idzie do ciebie bot, uważaj. O, zginął. A, bo ty bierzesz mityka?
Mam mytyka. No.
To bierz. Kroki.
Na mnie. Dead, zabiłem dwóch.
Mam! Brawo, jest.
Nice. Mamy teraz Eminema, widzowie. Możemy to wygrać.
A wiesz, że my mogliśmy zebrać wszystkie mityki i byśmy mieli wszystko?
Tak naprawdę to mamy wszystkie mityki, tak można powiedzieć.
No. Ja mam jednego.
Ja mam dwa.
Tam był drugi. I wcześniej był...
Na mnie.
Tak? Masz dwa?
No, ja mam dwa.
Ja mam jednego. I tam leżał jeszcze jeden.
No i w sumie mamy dużo mityków.
Czyli łącznie są cztery chyba, co nie?
Nie, pięć. Bo Ice Spice, Spaghetti, jeszcze Performance, jak ty jeszcze taki kit.
A faktycznie, no.
Jeszcze.
A bo ty masz Tommy Guna i Eminema.
No.
Snoop Dogg. O, strzały gdzieś były.
Musimy iść w tą stronę. Więc widzowie, jesteśmy na dobrym kierunku, żeby wygrać dla was ogólnie. Musimy to wygrać już jakoś mamy.
Ja kiedyś solo zrobiłam 20 killi.
No to dobrze. Epicka rzecz tu leży.
Ja mam takie, ale legendarne.
Tutaj, to może.
O, zrzut tam leci.
Wow, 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 prawie spadłem. Idziemy?
Gdzie są te ludzie?
Typów widzę.
Właśnie, gdzie oni są?
Dead.
Nice.
Na mnie. Dawaj, zabijesz go. Tam.
O cholera, snajpę dostałam.
Jest faza. Mam. Nie mam, to nie był spadł. Wow, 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 wow.
Musisz mi pomóc, bo ja mam typów. Masz typów?
No. Krak?
Ja też mam typów. Tak, ja mam typów.
Ile?
Helikopterem, dwóch. Jezus, oni mają obaj snajperki. Dostałam snajpę.
Idę do ciebie.
Jezus, spadnę. Musisz mi pomóc.
Idę.
Oni są dwójkę i mają oboje snajpę. Ja muszę sobie leczenie wziąć.
Gdzie ty jesteś? Ja tu jestem na dole.
Ja jestem na dole, oni są u góry. Tutaj.
Na mnie są. To jest ostatnia dwójka.
30, 60, 99, krak! Biało on ma. Bo jeszcze wcześniej dostał. Dawaj, podjeżdż, masz coś, żeby go zabić?
No.
Snajpa, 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 nie ma tu snajpy.
Dead!
To my już wygrywamy to, bo tamty ma pewnie mało.
130!
Nie.
O, widzowie, pierwszy. O, jeszcze trochę. Dead! Wygraliśmy! Let's go, widzowie!
Tak.
Winek w sezonie. No, nowym, znaczy nie starym. Dziękuję za oglądanie i pozdro, nara.
Jo, siemanko, z tej strony Oliver i mały zegarek.
Trzy.
Przywitaj się.
<laughs> Mały zgredek. Siema.